Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Bundesligi, czyli Zagrajmy w BundesCup. Jesteśmy już po siódmej kolejce, a ja zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, no i jeśli nie subskrybujecie tego kanału, no to oczywiście zachęcam. Tak jak mówiłem na wstępie, jesteśmy po siódmej kolejce. Co tu się wydarzyło? 72 punkty zdobyłem. Myślałem, że będzie więcej, no ale w sumie nie mam bardzo co narzekać. Zostałem w sumie na trzecim miejscu, z tego co już widzę, więc chyba nie jest najgorzej. Zobaczmy, jak sobie poradzili moi zawodnicy. Zaczniemy może od samego dołu. Rafał Gikiewicz 0 punktów, szkoda. No ale Hradecki również 0 punktów, więc tutaj za bardzo wyboru nie miałem. Dalej Bender 2 punkty, Roussillon 7, Christopher Lenz 12, także spoko. Upamecano niestety 0, a tutaj Niklas Stark 12, więc tutaj straciłem sporo. Szkoda, bardzo szkoda, bo te 12 punktów na pewno by mi się przydało. Następnie w pomocy Didavi 2 punkty, Eindrich 9, Kamada 8, Kampl 6, czyli tego Didaviego będę musiał pomyśleć, co tutaj z nim zrobić. Na pewno Upamecano będzie do zmiany, bo jest skontuzjowany, chociaż nie wiem, czy wiecie, teraz już będzie trwała przerwa reprezentacyjna, więc może do tego czasu, aż ta przerwa reprezentacyjna się skończy, może wyzdrowieje, więc na razie nie będę tutaj robił żadnych roszad w tym składzie. No i jeśli chodzi tutaj właśnie o napastników, to Sebastian Andersson 6 punktów, Robert Lewandowski 21. No i łącznie to mi dało 72 punkty. I przejdźmy teraz do naszej ligi. Zobaczmy, jak sobie inni radzili. Czy zbliżyłem się, czy jednak troszkę oddaliłem. Do Felicity mam stratę 14 punktów. Do pierwszego miejsca 60, więc sporo. Na miejscu siódmym Lechu 414 punktów. Na szóstym miejscu Dwa Palce w Natalce 478. Na miejscu piątym Niemiecki Walec 489. Na miejscu czwartym Polska Górą 494. Tak jak mówiłem, ja 632, Felicitong Klub 646, no i Deleux, ciągle Deleux 692 punkty. Tym razem nie da się zobaczyć, składu, chyba że wejdę tutaj na siódmą kolejkę. W siódmej kolejce drugie miejsce miałem. Czyli Deleux miał 96 punktów. Aha, czyli w taki sposób można sprawdzić ostatnią kolejkę, jak punktowali. Więc zobaczmy, jak Deleux sobie radził w tej kolejce. 96 punktów, no to nice. Te 12 punktów też by mi dużo dało, bym miał 84. Haaland. Tutaj dobrze. No tutaj pomoc słabiutko, więc w obronie musiał tutaj ładnie zapunktować. A, Guerreiro 33 punkty. Ajajaj. No to go uratowało. To go mocno uratowało. Gdyby nie to, no to byłaby szansa go dogonić. No ale niestety. Wyszło jak wyszło. Widocznie lepsi mają więcej szczęścia. Ok, więc teraz przejdźmy może do mojego kuponu, jaki postawiłem i jak on się prezentował. No, ten kupon miał być taki ryzykowny, no i był. Werder, Brema, Kolonia. Postawiłem na zwycięstwo Werderu. Niestety padł remis 1-1, więc zdarzenie czerwone. Następnie RB Lipsk, Freiburg. Tutaj również zwycięstwo gospodarzy. Tutaj się to sprawdziło, 3-0, czyli gładka wygrana z zespołu z Lipska. Następnie Union Berlin z Arminią Bielefeld. Tutaj również postawiłem na zwycięstwo gospodarzy. To również się sprawdziło, bo było aż 5-0. No i teraz przychodzą takie gorsze zdarzenia, jak na przykład Mainz z Schalke. Tutaj Schalke myślałem, że wygra, niestety padł remis 2-2. Następnie Stuttgart z Eintrachtem Frankfurt, również stawiałem na zwycięstwo gości. Tutaj również padł wynik remisowy i również 2-2. Coś dużo tych remisów w tej kolejce. Następne spotkanie Augsburg-Hertha. Tutaj postawiłem na Augsburg, bardzo się pomyliłem, no bo Hertha wygrała 3-0. No cóż, widać jak się znam. Następnie Dortmund, Bayern Monachium, no tutaj postawiłem na Bayern i że obie drużyny strzelą bramkę. No tutaj hity nie zawiódł, 2-3. Guerreiro tam musiał zrobić robotę, skoro zdobył aż 33 punkty. Więc naprawdę szacun. Wolfsburg, Hoffenheim. No myślałem, że Hoffenheim poradzi sobie z Wolfsburgiem, a tu jednak jak dla mnie niespodzianka i Wolfsburg wygrywa 2-1. No i ostatnie spotkanie Bayer Leverkusen z Borussią Mönchengladbach. Wiedziałem, że to będzie na pewno ciekawy mecz.
No i tutaj się nie zawiodłem. Po pierwszej połowie było 2-2. Na koniec spotkania Leverkusen wygrał 4-3. No ale postawiłem, że będzie remis w pierwszej połowie lub na koniec spotkania, więc zdarzenie było zielone. No cóż, 4 trafione, 5 nietrafionych, także dość słabo. Jeszcze mogę powiedzieć, że w tym ostatnim meczu Leverkusen z Borussią Mönchengladbach padła naprawdę fantastyczna bramka. Jest bardzo możliwe, że będzie ona nominowana do nagrody Puszkasza, więc jeśli ktoś jej nie widział, no to oczywiście zachęcam. To była prawdopodobnie bramka na 4-3, więc strzelał ją zawodnik Borussii Mönchengladbach. Także zobaczcie sobie, bo naprawdę warto. Jeśli macie do mnie jakieś pytania co odnośnie tej serii, oczywiście możecie pisać w komentarzach. Ja na wszystkie wiadomości staram się odpisywać. No i oczywiście jeszcze zachęcam Was do odwiedzenia mojego Discorda dla widzów, bo tam sobie oczywiście rozmawiamy nie tylko na temat Bundesligi, nie tylko na temat Ekstraklasy, czy tam Shakesa, ale tak ogólnie też możemy sobie luźno porozmawiać. A na ten moment ja dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i na razie.